Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj improwizuję. Dokładnie teraz nie wiem, napiszę w temacie później wid-, nagrania. Wybieramy znak zodiaku, dla którego będę dzisiaj wróżyła. Baran. Barany, drogie barany, dobra, czytanie jest dla Was. Baran wypadł, niech będzie. Barany, zobaczymy, co do Was idzie ogólnie. Czego możecie się spodziewać w najbliższym tygodniu, barany? Mamy dziesięć denarów, mamy siedem pucharów, mamy paź denarów, pazia denarów, mamy trzy puchary i mamy króla buław. Słuchajcie, barany, także co idzie do Was w najbliższym, naj, najbliższym tygodniu? Ja tu jeszcze sobie zapiszę, że to jest dla barana. Zaznaczmy. Baran jest. Nie, barany. Także słuchajcie, barany, co do Was idzie? No, zaczynamy od dziesięciu denarów, która, która jest, jest to karta podstaw i bezpieczeństwa. Także y, to są solidne fundamenty, to jest dom, rodzina. Także ta karta wskazuje, że to pokazuje Wam fundamenty, dom, który sobie już stworzyliście w tym życiu. To jest taki domek, w którym go sobie zbudowałeś, cegła po cegle. I co ta karta może dla Was oznaczać na następny tydzień? Możliwe, że zbierzecie w jakiś sposób owoce swojej ciężkiej pracy. To jest również karta silnych więzi rodzinnych. Macie się może zacząć cieszyć bliskością swoich bliskich. Może poczujecie się bezpiecznie w swoim domu. E, możliwe też, że spojrzycie wstecz i docenicie to, co udało się już Wam zbudować. To jest dziesięć denarów. dziesięć denarów to są jakieś pieniądze, bezpieczeństwo. To idzie w Waszym kierunku, początek tygodnia.
Natomiast następną kartę mam, mamy kartę marzeń i wyborów, ale czasami ta karta jest również kartą iluzji, to jest siedem pucharów. Także przed wami będzie się rozciągał jak gdyby wiele ścieżek, a wy musicie wybrać tą właściwą. Także wy będziecie musieli się zastanowić, barany, jakie, jakie jest marzenie wasze największe i dążyć do tego jedynego, bo tutaj jest, będą jakieś wybory przed wami stały. I może to jest czas, żeby się właśnie skupić na czymś jednym i dążyć do tego z determiny-, z determinacją. Macie się również nie dawać zwieść pozorom w następnym tygodniu i pamiętajcie również o tym, ta karta mówi, że nie wszystko jest możliwe. Także skupcie się również na kompromisach. No dobra, paź denarów, nowe początki, bycie praktycznym. Słuchajcie, w następnym tygodniu może pojawić się jakaś okazja do rozpoczęcia czegoś nowego w waszym życiu, czegoś, co was zainteresuje. W ogóle to jest karta, która mówi o tym, żebyście inwestowali w swój rozwój, zdobywali wiedzę, doświadczenie. Macie się również nie bać z-, z-, zabrudzić swoich rąk, bo sukces przychodzi poprzez ogólnie działanie. Do tego będziecie mieli okazję do świętowania, spotykania się z przyjaciółmi. Cieszcie się towarzystwem w ogóle bliskich osób. Nagródźcie się również za, tych, za dotychczasowe osiągnięcie, o tym mówią trzy puchary. I również praca zespołowa dla niektórych może przynieść wiele satysfakcji. Na samym końcu mamy króla buław, który też może Was oznaczać, bo to jest karta kogoś spod znaku ognia. Nie bójcie się być tym liderem w następnym tygodniu, wykorzystajcie swoje umiejętności, pokażcie światu, na co Was stać. Um, I działajcie zdecydowanie, bo o tym mówi nasz y, król, przepraszam, buław. Także przed Wami tydzień będzie pełen możliwości. Z jednej strony będziecie się cieszyć stabilnością i osiągnięciami, a z drugiej strony będziecie musieli podjąć jakieś ważne decyzje. Ale pamiętajcie, że macie w sobie siłę, żeby sprostać wszystkim trudnościom. Tu jest, są jakieś początki, tu są jakieś wybory przed Wami i jedyną taką kartą negatywną, którą tu widzę, to jest siedem pucharów i to jest karta czasami, że mamy za dużo wyborów i nie wiemy, co mamy wybrać. Tylko na tym się skupcie, że możecie mieć wiele wyborów i nie będziecie wiedzieli na czymś, co w ogóle wybrać. Także ogólnie tydzień wygląda bardzo pozytywnie. Oprócz tego, tych, tych wyborów, że takiego troszeczkę mętliku emocjonalnego przed Wami. No ale dobra, zobaczmy, co tutaj, jeżeli chodzi o sprawy miłosne barany. Co czeka barana, jeżeli chodzi o sprawy miłosne w następnym tygodniu?
Słuchajcie, ja was widzę, jeżeli chodzi o sprawy miłosne, to ja widzę ciszę, ja tutaj widzę, ktoś może was zablokował, ktoś może z wami nie chce rozmawiać za bardzo. Ja jeszcze muszę wziąć inną talię, żeby sobie te karty tutaj porządnie przeczytać. Słuchajcie, ja widzę was, jeżeli chodzi o sprawy sercowe, sprawy miłosne, wasze jakieś związkowe, to ja nie widzę was bardzo zadowolonych. Widzę was bardziej barany, ba-, tak negatywnie nastawione, widzę was w jakimś tak, troszeczkę takim dołku i negatywnie myślące. Dlaczego? Możecie, niektó-, niektóre z was barany mogą się czuć, że nie, nie mają wolności w związku, albo tutaj jest coś negatywnego, jeżeli chodzi o wasz związek, myślenie. Tak jakbyście chcieli czegoś dokonać w waszym związku albo w waszym życiu miłosnym, ale nie możecie i się poddajecie. Chodzi o związki, zobaczcie. Chodzi o związki. Niektóre z was, dla niektórych z was związek, w którym jesteście, może wam ciążyć, może być waszym ciężarem. Ale spokojnie, nie będziecie nic robić pochopnie. Możliwe, że was pa-, wasz partner przyjdzie, będzie chciał z wami porozmawiać. Możliwe, że sytuacja, w której jesteście miłosna, się troszeczkę ustabilizuje i uspokoi poprzez rozmowę ze swoim partnerem, ale powoli, powoli. Nic, niczego nie wymagajcie na swoim partnerze, jeżeli chodzi o rozmowę. Pozwólcie mu przyjść samemu do siebie. Samej, samemu. Ale widzę strasznie zblokowaną energię. Nie wiem, barany, czy to wy jesteście zblokowani, czy to wasz partner, ale wydaje mi się, że to wy i wy byście chcieli uciec od waszego związku. Byście chcieli się zachowywać moralnie, ale wy uciekacie gdzieś indziej od swojego związku. Gdzieś uciekacie indziej. Uff. Barany, powiem wam taką historię, możecie odwrócić rolę, ale co ja tutaj widzę, że część z was po prostu chce zostawić wasz związek, odpłynąć gdzieś indziej. Niektórzy z wa-, niektóre z was, barany, mają opcję, dwie opcje, może inną osobę i chcą po prostu tam podpłynąć albo ogólnie zostawić swój związek, s-, swoją relację i chcą jakichś zmian w życiu. Na razie może czują się, możecie się czuć jak w więzieniu w swoim związku, możecie się blokować, możecie nawet nie chcieć rozmawiać ze swoim partnerem, bo tak jak mam takie wrażenie, jakbyście podjęli już decyzję, że trawa jest zieleńsza po drugiej stronie płotu. Jednak chcecie się zachowywać moralnie, nie chcecie oszukiwać. Nie wiem, czy, tak, czy tutaj nie ma żadnych zdrad emocjonalnych, barany, bo mi się wydaje, że niektóre z was, barany, zdradzają emocjonalnie i chciałyby uciec gdzieś indziej.
Boli was to z jednej strony. Mi się wydaje, że niektóre z was barany mogą mieć inne opcje. I mi się wydaje, że boli was to, po pierwsze nie chcecie nikogo zdradzać, ale chcielibyście zacząć coś innego, bo wiecie, że macie opcje. I przed wami jest wybór albo dom, albo inne opcje i obie drogi będą trudne dla was, bo z jednej strony ja widzę tutaj barany, które nie chcą zostać w związku, tym, którym są, albo w relacji, w której są. Także te karty mi się tak ułożały, ułożyły, tak to wygląda na ten moment, że część baranów nie chce być w ogóle w związku, którym są na ten moment. No dobra, barany, ale zobaczmy intencje waszego partnera. Skupcie się, skupmy się na intencje waszego partnera w stosunku do was. Jakie są ich intencje w stosunku do was? Jakie są intencje waszego partnera w stosunku do was? Jakie są intencje waszego partnera w stosunku do was? Wasz partner ma zdradzone serce, czuje, czuje się zdradzony, to jest wasz cesarz, to jest druga wasza połówka i niestety przechodzi przez jakiś ból emocjonalny. Ta osoba ma do, do was dużo uczuć, możliwe, że jest uparta i ta osoba zdecydowanie chce budować z wami coś, ale widzi was odchodzących albo zdaje sobie sprawę, że tę sytuację trzeba będzie zostawić. Tu jest jakiś ból w sercu u tej osoby. Słuchajcie, coś zrobiliście tej osobie, barany, albo ta, ta osoba przeczuwa, że nie jesteście z nimi. Tak, jeżeli chodzi o wasze serce. Słuchajcie, coś tutaj może wyjść na, na jaw. Słuchajcie, wasz partner może podejrzewać, że wy ich zdradzacie. Wasz partner czuje się opuszczony. Słuchajcie, aż mnie dreszcze przechodzą. To jest wiadomość dla kogoś. Nie spodziewałam się, że takie karty wyjdą, ale co widzę, barany, że, że wasz partner, partnerka, wasza osoba ważna dla was, którą, z którą możecie, jesteście, jesteście w związku, podejrzewa albo coś wyszło na jaw, że ich zostawiacie, że ich oszukujecie, że może rozmawiacie z kimś innym. Tu jest to poczucie zdrady, że coś robicie za waszego, waszej osoby plecami. Ta osoba to czuje. Ta osoba chciała mi zbudować wspaniałą relację, w miarę logicznie podchodziła do tego budowy. Może była troszeczkę za chłodna, może ta osoba się troszeczkę waha, może i nie pokazałam mojemu baranowi, mojej baranicy wystarczającą ilość uczuć. Może trochę zachowywałam się chłodnawo i może też powoli nie wiedziałem, w jaki sposób pokazać baranowi, tej baranicy moje uczucia. Natomiast naprawdę ja ich kocham i bardzo tęsknię za moim z moją baranicą, baranem. Co ja mam tutaj zrobić? Jak ja mam im pokazać, że mi zależy na nich?
Oni są bardzo możliwe, że na ten moment te, te oso- ta osoba jest bardzo apatyczna w stosunku do Was, ale oni zdecydowanie bardzo za Wami tęsknią. Nawet, nawet jak jesteście fizycznie razem, to ta osoba czuje tą odległość między Wami, czuje, że barany uciekacie, odsuwacie się od, od nich. Cztery buławy. Słuchajcie, dom podstawy tej relacji, ta osoba czuje koniec, czuje zdradę, czuje bycia zostawionym i czuje zburzenie tych dziesięciu, dziesięciu denarów. Ta osoba chciałaby uspokoić sytuację, chciała, żeby tutaj jakieś zmiany zaszły i się nie będzie jeszcze poddawała, ale chce może na ten moment odpłynąć gdzieś na spokojniejsze wody. Słuchajcie, wasz partner, z którym jesteście, ma dobre intencje, może coś źle zrobił, może nie okazywał wam za bardzo uczuć, wy, barany, bardzo się poczułyście znudzone, albo wasze zainteresowanie gdzieś poleciało w innym kierunku. Wasz partner, wasza partnerka czuje to, kocha was, ale czuje się bardzo urażona, bardzo zdradzona. Ja widzę tutaj zdradę, ja widzę tutaj troszeczkę tragedię, jeżeli chodzi o związki partnerskie, jeżeli jesteście razem, ale to nie widzę ze strony waszej osoby, tylko widzę to, że to wy, barany, w jakiś sposób uciekacie od relacji, chcecie zostawić tą relację, dusicie się w tej relacji i pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, nie rezonuje ze wszystkimi. Także na ten moment zostawiam tak to czytanie, barany. Nie wiedziałam, że tak pójdzie, ale w tym tygodniu ja widzę bardziej waszą osobę cierpiącą, aniżeli was. Wy chcecie jak gdyby się uwolnić i zostawić sytuację, w której jesteście na ten moment. Także tak zostawiam to czytanie. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, zapraszam Was na moją stronę, tam są wszystkie informacje, jak zamówić czytanie, w w w kropka kasia tarot kropka com. Dziękuję za oglądanie, barany, trzymajcie się, buziaki, pa pa.